Dobry pomysł. Ciekawostki na dzień dobry. Zarówno dzieci, jak i dorośli łatwiej uczą się nowych rzeczy, gdy te są dla nich ciekawe i angażują do działania. Pomysłowe pomoce dydaktyczne to klucz do wiedzy. 60 wyjątkowych dni i świąt. 60 atrakcyjnych scenariuszy, a w nich 300 zabaw z pomocami do ich realizacji. 60 instrukcji lepienia z plasteliny. Pytania, odpowiedzi i powiedzenia. Wybierz dzień wyjątkowy i rozpocznij zabawę. Poznaj dobry pomysł, ciekawostki na dzień dobry. Wyjątkowe okazje do wzbogacania wiedzy o świecie. Zaproś konsultanta edukacyjnego WSiP i poznaj nową ofertę do wychowania przedszkolnego, a w niej dobry pomysł. Ciekawostki na dzień dobry.